Witam drugiego kwietnia. Co prawda nagrywałem dla Państwa wczoraj krótki komentarz, ale dzisiaj dość ciekawy, dynamiczny rozwój wydarzeń, przede wszystkim na rynku warszawskim, więc pewne rzeczy no niejako z założenia muszą zostać skorygowane czy też może bardziej uzupełnione. Widzimy na WIG dwadzieścia, że nastąpiło przełamanie górnej linii kanału, o którym wczoraj wspominałem. Już nie, nie przedstawiam dzisiaj oporu Fibonacciego, który także został zanegowany razem z, w połączeniu z wybiciem ponad wspomnianą linię kanału. Dzisiaj chcę jeszcze raz wrócić do wątku związanego z układem A B C D. Dzisiaj ten układ już jest dokładnie tutaj wyeksponowany, zaznaczony. Chodzi mi o węzeł dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dwa. Kolejna licząca się zapora podażowa, bo to już nie tylko zniesienie siedemdziesiąt osiem i sześć tej fali bazowej, tak ją nazwijmy, spadkowej, zaznaczonej czerwoną przerywaną linią, no ale także projekcji wspomnianej formacji harmonicznej A B C D. Te wszystkie elementy tworzą nam węzeł osiemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dwa. Kolejny liczący się opór w moim odczuciu, jeśli popyt nadal no, wykazywałby się taką determinacją i zdołał pokonać osiemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dwa, no to nie można wykluczyć kontynuacji tej silnej inicjatywy, uwzględniając tutaj oczywiście możliwość powrotu indeksu do średnioterminowej zapory podażowej, o której wczoraj także wspominałem, dwa tysiące czterysta trzydzieści trzy trzydzieści osiem, z tym bazowym elementem w postaci zniesienia sześćdziesiąt jeden i osiem całej bessy. Więc ciekawie to wygląda, głównie w kontekście właśnie formacji A B C D i węzła dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dwa. Jeśli chodzi o wsparcia, no to na pewno tutaj trzeba było uwzględnić mniej więcej rejon dwa tysiące trzysta czterdzieści dwa, to jest zniesienie trzydzieści osiem i dwa, ale także no, linia czerwona oczywiście może teraz pełnić rolę wsparcia, więc te elementy mm, powinny w przypadku jakiejś korekty zadziałać synergicznie, więc pułap dwa tysiące trzysta czterdzieści dwa to według mnie najbliższa taka krótkoterminowa zapora popytowa. No i dzisiaj wyjątkowo ym, chcę Państwu zaprezentować wykres serii czerwcowej, ale w ujęciu dziennym. To lepiej widać w tej chwili niż w ujęciu intradayowym ten cały rozwój wydarzeń. No tutaj jeszcze nie mamy, co prawda inaczej są poprowadzone trochę te linie kanału, ale jak widzimy, jak wynika dokładnie z tego wykresu, Kontrakty testują ten historycznie potwierdzony już węzeł podażowy dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt jeden. Posiada wzmocnienie w postaci właśnie linii czerwonej. Tutaj też możemy sobie poprowadzić taką linię szarą, chociaż ona ma mniejsze znaczenie, równoległa linia tutaj poprowadzona, gdzie tym, gdzie tym w zasadzie z punktem odniesienia są oczywiście dla nas te minima cenowe. No ale przede wszystkim linia czerwona, no i węzeł dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt jeden, a pamiętajmy, że jest to strefa wyznaczona między innymi na bazie sześćdziesiąt jeden i osiem całego tego ruchu spadkowego, więc ciekawy, silny opór. Pokonanie tego oporu to kolejny sygnał uwiarygadniający cały ruch zapoczątkowany w przedziale dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt sześć. Oczywiście również możemy analizować serię czerwcową w kontekście potencjalnego układu A, B, C, D i tutaj wyróżniłbym strefę dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące czterysta trzy. Więc trochę inaczej wygląda seria czerwcowa w odniesieniu do WIG u dwadzieścia, ale z, z, oczywiście no, są pewne, pewne powiązania, no niemniej jednak te strefy, przynajmniej ten opór, no WIG dwadzieścia dochodzi, już jest stosunkowo blisko węzła osiemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dwa kontrakty, natomiast na razie tutaj próbują pokonać obszar siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt jeden, a tym bazowym kolejnym węzłem jest dopiero strefa dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące czterysta trzy, więc na ten węzeł zwracam uwagę. Jeśli chodzi natomiast o wsparcia techniczne, no to tutaj w tej chwili duże znaczenie przywiązywałbym do przedziału dwa tysiące trzysta czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt trzy, czyli to jest węzeł, który dzisiaj w dość spektakularny sposób został pokonany, teraz może pełnić rolę wsparcia, tym bardziej, że posiłkując się tutaj właśnie minimami cenowymi, możemy, no mówiąc w cudzysłowie, zapełnić teraz ten obszar zniesieniami wewnętrznymi, ale już wygenerowa-, wygenerowanymi na bazie tych punktów zwrotnych. Więc to jest ciekawa sytuacja, więc strefa czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt trzy, można powiedzieć, pozostaje w grze, ale tym razem jako wsparcie. Dzisiaj bykom udało się rano pokonać ten charakterystyczny opór techniczny, co wygenerowało kolejny sygnał. No i jak widać, zrealizował się szybko scenariusz bazowy, bo mamy test następnego, test następnej strefy, następnego przedziału cenowego FIBO dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt jeden. No i bardzo krótko, jeśli chodzi o DAX, no tutaj nic nowego, żadne, żadne nowe, trudno wprowadzić nowe wątki w tej chwili.
Ale no, trzeba pamiętać o strefie, o której wczoraj dużo mówiłem, jedenaście siedemset czterdzieści dwa, jedenaście siedemset sześćdziesiąt siedem, liczący się opór, który jest respektowany, też wzmocnienie w postaci górnej linii kanału i pokonanie takiego oporu, no, już intuicyjnie czujemy, powinno wzmocnić popyt. Wtedy warto by było obserwować rynek niemiecki przez pryzmat tutaj zniesienia pięćdziesiąt procent całej bessy, to już jest pułap jedenaście dziewięćset trzydzieści osiem. Indeks S and P też bez nowych, nowych istotnych wątków, popyt kreuje wydarzenia. Zbliżyliśmy się wczoraj jeszcze bardziej, w zasadzie nastąpił już test zniesienia osiemdziesiąt osiem i sześć, czyli pułapu dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt dwa. No, wspominałem, że pokonanie, trwałe wybicie tego oporu to no, możliwość tak naprawdę ruchu powrotnego do bazowego, długoterminowego oporu dwa dziewięćset sześćdziesiąt pięć, dwa dziewięćset osiemdziesiąt pięć i sygnał słabości też tutaj nic nowego nie mogę powiedzieć, pojawiłby się dopiero w momencie, no w pierwszej kolejności przełamania zniesienia osiemnaście i sześć, ale tutaj zwracam przede wszystkim uwagę na węzeł dwa siedemset siedem, dwa siedemset czternaście, to jest pierwsza licząca się strefa wsparcia. Dziękuję bardzo.